Ta noc we Włoszakowicach w powiecie leszczyńskim nie była spokojna. Krótko przed godziną pierwszą strażacy otrzymali zgłoszenie o pożarze budynku, w którym znajdowała się kotłownia. Ogień rozprzestrzenił się szybko.
Ze względu na, na też dużą ilość materiału palnego, która była składowana, były to trociny, pożar był o silnej mocy, szybko się rozprzestrzenił na sąsiednie obiekty, na, na wiaty o konstrukcji drewnianej, które, pod którymi były zaparkowane pojazdy, maszyny rolnicze, samochód osobowy.
Z ogniem walczyło dwanaście zastępów straży pożarnej. Zdaniem strażaków pożar mógł być spowodowany błędem podczas prac w kotłowni.
W tym pomieszczeniu w, tra- w ciągu dnia były prowadzone prace remontowe tejże kotłowni i prawdopodobnie wtedy doszło do zapruszenia ognia. No i pożar ten po prostu rozwijał się, rozwijał się, przybrał moc po prostu wieczorem.
Żywioł spowodował ogromne straty, oszacowane przez służby na około pół miliona złotych. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.